Ja rozumiem, że ciężko w to uwierzyć, ale matura wycieka co roku i jak to się dzieje, jak to w ogóle ogarnąć, o co tu chodzi, no to właśnie w tym krótkim materiale, bo moi drodzy to jest farsa, co roku się mówi o szczelności matur, wiecie, CKN staje niby na głowie, a tak naprawdę no nie robi z tym za bardzo nic, robi jakąś pokazówkę, o której zaraz. Cześć, ja nazywam się Emil Lipski, a to jest kanał jak żyć, a nie tylko przeżyć. Nie, że coaching, trawa na zielono, może być koszykarzem mając 1,60 m, tylko twardo stąpając po ziemi. Co to znaczy? To znaczy, ja na własnym przykładzie, studiując informatykę dziennie, pracując od pierwszego roku studiów dziennie na etacie w korporacji, od drugiego zakładając, znaczy załóg, zaokładając... Założąc i posiadając, nie wiem, założyłem po prostu na drugim swoją markę odzieżową, Wolawear, gdzie szyje moja mama. No właśnie, i to wszystko jeszcze dopełnione kanałem. Na to wszystko był jakoś czas, i teraz się dzielę tymi doświadczeniami, żeby wam pomóc. I moi drodzy, przecieki to jest. Dlaczego powiedziałem od razu, że to jest prawda? Fakt, ale ludzie dalej w to nie wierzą. Ludzie myślą, że to jest. Tak, moi drodzy, bo ciężko to uwierzyć, że 200 tysięcy osób co roku rywalizuje w tak naprawdę o bilet na uczelnię, bo tym jest matura. Nigdy się do niczego ci nie przyda. O czym mówimy sobie na tym kanale, o, o tym, jakie studia wybrać i tak dalej. To wszystko, jak mam nadzieję, że jak jesteś tu pierwszy raz, to zobaczysz potem i ci się to przyda, co tutaj mamy na kanale, bo korzystają z tego ludzie co roku. Więc widzicie, Wiem, że ciężko w to uwierzyć. 200 tysięcy ponad ludzi pisze. No i jak to się dzieje? Jak to się, moi drodzy, dzieje, że praktycznie nikt nie jest złapany i konsekwencje nie są wyciągane? Jak to w ogóle do tego możliwe jest, że do tego dochodzi? Słuchajcie, ja rok temu jeździłem na rowerze o 8 rano specjalnie do pracy. Wiadomo było. Wiadomo jaki był temat, ja moi drodzy dwa lata temu podawałem konty nieskończoność lubi zero i TD na instagramie moim emil.lipski Rok temu e, w, mieliśmy odpowiedzi wcześniej niż jakikolwiek serwis w internecie, no bo, bo zadania były dostępne Zdjęcia zadań, to jest śmieszne Jak to się moi drodzy dzieje, z czego to wynika i jak to jest właśnie możliwe Bo to jest bardzo ciekawy proceder, bo to się nazywa proceder moi drodzy To nie jest y, przypadek że z reguły w tych samych regionach to się dzieje, ponieważ nie da się tego zorganizować w ten sposób, że przeciek następuje z samego CK. I tutaj należy trzeba pochwalić, wydaje mi się, ludzi, że to nie jest tak, że ktoś ma przecieki dzień wcześniej, dwa dni wcześniej. To nie następuje tak nagminnie, jak wszystkie co roku przecieki, które tak naprawdę mają miejsce i są w ten sam sposób powielane. Moi drodzy, żeby zrobić w ogóle wyciek matury, to kiedy można to zrobić? Jeżeli nie robi tego CKE, a to już żeśmy ustalili, to, no właśnie, musi to się dziać tego samego dnia. I taka jest prawda. Jeżeli ktoś mówi ci, że przecieki ma, nie wiem, dwa dni wcześniej, albo coś w tym stylu, to tak naprawdę kłamie. Jest to niemożliwe. Do tej pory ja o tym nie wiem, a wiem naprawdę, no, dzięki moim informatorom na Instagramie moim, bardzo dużo oczywiście pełna anonimowość i dyskrecja, bo nie na tym polega, żeby o, ten mi powiedział, tylko trzeba budować markę Autorytet, żeby budować zaufanie wasze po prostu. Więc co mi napiszecie na Instagramie, zostaje to między nami i nie żadnymi nawet organami, bo to wiecie, na serwerach nie w Polsce, także nie ma problemu. I słuchajcie, można, oczywiście, można się doszukiwać jakichś tutaj nieprawidłowości, jednak jest to, moi drodzy, proceder, gdzie umoczony jest nawet sam dyrektor e, lub dyrektorka szkoły. Dlaczego? Dlatego, że wyobraźcie sobie, że przyjeżdżają arkusze, trzeba je otworzyć. I potem odpowiednia osoba udaje głupa, że jego egzemplarz, jego egzemplarz jest nieotworzony. Przecież macie coś takiego jak sprawdzenie poprawności pracy, prawda? Na początku. Wielki stres, tu siadamy i tak dalej robimy. No widzicie, osoba musi być zamoczona. To jest układ. Układ, gdzie jest to bardzo dochodowy układ. Jak moi drodzy okazało się i zrobiłem moje prywatne dochodzenie, to całkiem sporo można na tym zarobić. Można zarobić w kilka dni stawkę, gdzie no nie trzeba tak naprawdę potem pracować. Nie wiadomo jak nie żyjąc, ale w bardzo malutkim miasteczku na pewno da się z tego wyżyć. Dlaczego, moi drodzy, powiecie Emil? No dobra, ale dlaczego nikt się z tym nie robi? No teraz niby CKM mówi: plomby nowe, alarmy! Serio, taka technologia, niczym z NASA? Przetworzycie tyle, e, tyle odbiorników, przetworzycie tyle danych? W Polsce? Kto ten system informatyczny napisał? Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, jeżeli to w ogóle prawda, a nie straszak, żeby znowu matura nie wyciekła i żeby każdy jej praktycznie nie miał, kto jest kumaty i ma dojścia. Bo to nawet czasami za darmo można mieć, więc no właśnie, no moi drodzy, jazdę na rowerem z Milano, to było po prostu już tak ordynarne, ale mówię, no nie, no to jest hit. My co roku nagrywamy sobie oczywiście, a czy robimy live y po maturach po południu, więc oczywiście, wpadajcie na Instagram emil.lipski, tam będziemy wszystko omawiać po podstawowych, ale niemniej, no właśnie, to jest klucz, to jest klucz, moi drodzy, do tego, żeby zrozumieć, że to jest nierówna walka. I się nawet tym nie przejmuj, że masz gorszy wynik, nie, mniejszy wynik, i tak dalej. Jeżeli na przykład nie, nazwijmy to, źle używasz internetu i tego, tego nie dostaniesz. Także słuchajcie, no takie jest życie. To jest egzamin dojrzałości i prawdziwy pokaz siły, jak wygląda tak naprawdę polska rzeczywistość, jak wygląda polskie urzędnictwo, jak wygląda w ogóle Polska z perspektywy dorosłego człowieka. Słuchajcie, i teraz tak, jak to w tym momencie wszystko wygląda? No dostajecie ten przeciek, i to jest godzina, półtorej, czterdzieści minut wcześniej. Ale to wystarcza, żeby zobaczyć, że trzeba rowerem jeździć do na przykład szkoły pracy, że trzeba na przykład napisać takie bądź inne wypracowanie. To jest najważniejsze, bo to ma najwięcej punktów. I tyle i aż tyle. Dlatego to nie jest tak, że wiecie, wyciekają, to są fejki, ale rzeczywiście wycieki istnieją co roku. Jestem ciekawy, jak będzie teraz. Puszczam w tym momencie oczko dla osób, co słuchają, a nie oglądają, bo wiemy, jaka jest rzeczywistość rok w rok zajmując się tym tematem. I rok w rok. <laughs> Jeżdżąc na przykład rowerem, po prostu o 8 rano, gdzie było trochę deszczowo, tak naprawdę, no niesamowite jaja. Niesamowite jaja, ale taka jest, e, taka jest, moi drodzy, ta rzeczywistość. Unieważnienia, CKS zapowiada, powiadomienie do prokuratury, wiele lepsze zabezpieczenia, o których mówiliśmy i tak dalej. Moi drodzy, corocznie jest tylko około 200 unieważnień prac, z czego około 100 przez samą niesamodzielność. Rozumiecie? Ponad 200 tysięcy ludzi pisze. To jest tak naprawdę pokazuwa, ja nie wiem to tych nieszczęśników wyłapał. 10% z 200 tysięcy, 20%, 2000 to co to, to będzie? Dobrze mówię promil? <gry> Kurde, czek, już dawno zdawał. No właśnie, moi drodzy. Hit i farsa pogania inny absurd. Ale taka jest moi drodzy rzeczywistość. Taka jest moi drodzy rzeczywistość. Teraz tak. Jeżeli dostaniesz, a jest to duża szansa. Jakieś informacje, to nie bądź kompletnym po prostu kretynem, bądź, bądź po prostu półgłówkiem i nie wpisuj zadań toczka w toczkę, słowo w słowo, bo to potem widać w Google Trendsie, w narzędziach korzystających z trendów w wyszukiwarkach internetowych, bo wyszukiwarka to jest tak naprawdę silnik wyszukiwarki, gromadzi dane o Was. O tym, co wpisujecie, i potem to jest widać, gdzie matury wyciekły z danego obszaru, i tak dalej. Ludzie, którzy używają połączeń komórkowych, a nie WiFi, bardzo łatwo to widać jest na analityksach od Google'a, więc naprawdę polecam, jeżeli już dostaniecie ewentualnie. Może się tak zdarzy, to nie wpisujcie polecenia słowo w słowo, tylko informacje na przykład na blogach, na jakieś streszczenie i tak dalej. Tak, żebyście nie mieli przypału, żebyście mieli spokojną głowę, dupochron, żeby nie było problemu i wtedy nic się nie stanie, że tak powiem. Przepis na to, jak dobrze przedsto przebrnąć, moi drodzy. Czy będą konsekwencje? Obstawiam, że nie. Corocznie, tak jak mówię, te wycieki są. Zajmujemy się tym, działamy. Jeżeli chodzi o przygotowanie na przykład was do matury bez lektur, z mapy z angielskiego i tak dalej, i potem wybór studiów, i moi drodzy, dyskutujemy o tym na live'ach, nikomu nigdy się nic nie stało, nikomu. Oni tak powiecie, pod publiczkę robią, bo muszą, że tutaj górnolotne hasła, wyciągniemy konsekwencje, policja pogłatuje, sądy, bez. Nic się nikomu nie dzieje, moi drodzy, i to pokazują twarde statystyki. Liczby nie kłamią, a różni ludzie w tym kraju mogą. Moi drodzy, tu macie film o najlepszych potencjalnych kierunkach dla Ciebie. Obejrzyj, kliknij, bo już matura to czas prawie przeszły, teraz trzeba żyć dalej.